Jak rozmawiam z Krzysztofem, e, ciśnie mi się takie stwierdzenie wielu dziennikarzy i myślę, że Krzysztof poprzesz mnie to, że e, niepotrzebnie nazywają szaloną jazdę kierowców e, rajdową, że ktoś rajdował po ulicach miasta, spowodował wypadek. Chyba nie na tym rajdy polegają, a na czym polega bezpieczne jeżdżenie?
Tak, no potocznie często się mówi, gdzieś tam ktoś rajdował, a myślę, że większość, większość, no bo nie można powiedzieć, że wszyscy kierowcy rajdowi są to ludzie, no przede wszystkim z dużym doświadczeniem, na, jeżeli chodzi o szybką jazdę, bo to są ludzie, którzy naprawdę wiedzą, jak można szybko jechać i taka jazda po ulicy, no nie jest dla nich jakąś wielką frajdą czy satysfakcją i myślę, że oni jeżdżą bezpieczniej. Raz z punktu widzenia umiejętności są w trochę innym miejscu i po drugie mają no, dosyć dużą świadomość, jak łatwo jest wypaść z drogi. Dlatego ja twierdzę, że bezpieczeństwo tak naprawdę siedzi w naszej głowie. To nie jest kwestia czystej techniki, bo zawsze technika nam pomoże, ale jeżeli będziemy mieli złą wolę, a dobrą technikę, to i tak będziemy bardzo niebezpieczni na drodze. Dlatego jeżeli możemy w tej chwili w jakiś sposób zaapelować do tych, którzy nas słuchają, bezpieczeństwo zależy od nas w większości. Pewnie, żebyśmy chcieli mieć lepsze drogi, pewnie, żebyśmy chcieli mieć lepsze samochody, które lepiej hamują, które lepiej skręcają, ale można mieć naprawdę słaby samochód, jechać po bardzo słabej drodze i przeżyć, i być bezpiecznym kierowcą. Także starajmy się w sobie odnajdować to, co jest najważniejsze. Rozsądek, przewidywanie, umiejętność spojrzenia na innego kierowcę, jak nie tylko konkurenta, czy wręcz wroga, jak niektórzy uważają, tylko jak kogoś, kto jedzie obok nas, kto też chce dojechać do celu podróży, komu czasami warto ustąpić miejsca, bo on też chce się włączyć do ruchu i zwyczajnie, zwyczajnie dojechać do celu.
I Krzysztof, kiedy ty jedziesz odcinkiem specjalnym z prędkością stu siedemdziesięciu czy stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, to nie to, że ty przewidujesz, ty wiesz, co, jak ten zakręt wygląda. Tobie to podpowiedział pilot. Natomiast jazda po drogach i częste wyprzedzanie w niedzielne popołudnie z szybkością sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę to chyba jest szaleństwo.
Znaczy jest to ogromne ryzyko, bo no mimo, że znamy swoją drogę, na przykład droga, którą jeździmy do domu, to no jest to, nie jest to droga zamknięta. Nie wiemy, co się będzie działo, a za zakrętem może stać w poprzek samochód. Już nie mówię, że ktoś inny może wyprzedzać, czy my wyprzedzając w nieprawidłowym miejscu, no nagle napotkamy na kogoś jadącego bardzo szybko. Także nie można wszystkiego przewidzieć, nawet na rajdzie, gdzie mamy perfekcyjny opis, gdzie wszystko jest jak należy, no zdarzają się sytuacje, w których człowiek no nie przewiduje jakiejś zmiany nawierzchni, czy Poprzez na przykład deszcz, gwałtowne reakcje samochodu na śliskim asfalcie, które po prostu wylatuje się jak z katapulty. Także no, po prostu, no, jeśli możemy coś przekazać, szczególnie dla młodych ludzi, którzy rozpoczynają, wspaniałe jest szybkie jeżdżenie, to daje ogromną przyjemność i satysfakcję, ale nie na drogach. Drogi się po prostu do tego nie nadają. Są do tego tory, odcinki specjalne rajdów, są kajotesy, gdzie można się spróbować i to ciekawe, ci co najbardziej piszczą oponami, tam nie wygrywają. Wygrywają ci, którzy już mają jakąś technikę i pomysł na swoje jechanie.
Czyli krótko mówiąc, jeden metr błędu wejścia w zakręt może kosztować to, że z niego nie wyjedziemy.